Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym poruszyć bardzo ważny temat zarówno dla dzieci, jak i dla rodziców e, małych dwulatków, którzy właśnie wchodzą w ten właśnie dość specyficzny okres, który nazywa się dość popularnie buntem. E, ale czy faktycznie tak jest? Czy jest to tak zwany bunt dwulatka? Czy on się kończy? Kiedy się kończy? Jak on wygląda? Jak przebiega? Dlaczego występuje? Jak możemy dziecku pomóc? Zapraszam do oglądania. Tak w ogóle to postanowiłam nagrać dla Was ten film, ponieważ właśnie moja córka weszła e, przed chwilą dosłownie w okres właśnie dwulatki, dlatego też go nagrywam. Poza tym e, notorycznie spotykam się ze stwierdzeniem właśnie e, takowym, że moje dziecko ma w tym momencie bunt, ono przechodzi bunt e, i jakby niewiele za tym e, dalej idzie. I właśnie dlatego chciałabym ten temat rozwinąć. Mam nadzieję, że trochę wzbogacę Waszą wiedzę, a przede wszystkim takie wyobrażenie o tym czasie tak zwanego buntu. Jest to bardzo ważne, ponieważ właśnie e, popularnie tak ten okres nazywamy i wiele rodziców, komentując zachowanie swojego dziecka, mówi bunt dwulatka. E, no i te dwulatki są często, gęsto e, pozostawione w, tych, w tej sferze dla dziecka niewyobrażalnie silnych emocji, czy to złości, nerwów, płaczu, strachu, e, czegokolwiek, czego czasem my jako dorośli nawet nie potrafimy pojąć. E, I tutaj już Wam dodatkowo powiem, że nawet dziecko nie wie tak do końca, e, co czuje taki dwulatek. E, Więc właśnie dlatego ten temat rozwijam, żeby trochę właśnie poszerzyć świadomość rodziców. Aby to właśnie tak nie wyglądało, ma bunt i to tyle, idziemy się napić kawki, herbatki. Naprawdę niezwykle istotne i niezwykle ważne, żeby być takim świadomym rodzicem takiego małego dziecka i pomóc mu przejść przez ten właśnie dość specyficzny etap, który nazywany jest buntem. I na pewno warto tutaj wiedzieć i zdać sobie z tego sprawę, że okres dla dziecka, ten czas od osiemnastego do około trzydziestego miesiąca jest naprawdę bardzo specyficzny. Tutaj nasze dziecko, wiadomo, jest już takim naprawdę dzieckiem. To nie jest niemowlę, to nie jest półtoraroczne dziecko, które, wiecie, zazwyczaj ma super humor, mało się złości w porównaniu do tego, co właśnie przychodzi później. Nie ma jeszcze do końca swojego zdania i tak dalej, i tak dalej. Taki dwulatek to już jest małe dziecko, które jest bardzo świadome lub też które bardzo chce być świadome, które chce mieć swój własny wybór, które ma swoje zdanie, które chce szacunku, oczekuje szacunku do jego zdania, oczekuje tego, że będzie miał wybór, tego, że będzie się szanować jego granice, jego decyzje, że on też będzie miał na coś wpływ.
E, że dziecko zaczyna zauważać, że jest autonomiczną jednostką, która też na tym świecie ma swoje zdanie, ma swoje miejsce i to już nie jest tak, droga mamo, drogi tato, że zdecydujesz, jaki dasz mi kubeczek, albo jakie ubiorę spodnie, albo czy teraz się przestanę bawić, albo za piętnaście minut. E, oczywiście my jesteśmy rodzicami i, i często po prostu no, wiemy, co jest dla naszego dziecka na dany moment lepsze, na przykład kurtka zimą, e, a nie krótki rękawek, ale naprawdę z wielu sytuacji da się wyjść z twarzą, ze spokojem i ze zrozumieniem dla dziecka i też z szanowaniem jego jakby mm, właśnie tej autonomicznej jednostki. I to jest właśnie ten czas, który, w którym my powinniśmy starać się możliwie często, jeśli to nie jest krzywdą dla dziecka, jeśli to nie jest krzywdą em, jakby dla nas, nikomu się nic nie dzieje, czasem dać dziecku możliwość wyboru, możliwość podjęcia decyzji, bo najwięcej buntują się dzieci, które po prostu mm, z góry mają bardzo dużo rzeczy narzucone, czyli wychodzimy, już musimy wyjść, musimy iść na spacer, szybko zjedz, wychodzimy, teraz idziemy do sklepu, mówiłam Ci, weź to, wyjdź tutaj, teraz trzeba się umyć, trzeba umyć ręce, wyjdź, wyjdź, wyjdź. Kiedy dziecko nie ma tego momentu lub też ma ich bardzo mało, żeby móc być właśnie tym dzieckiem, takim świadomym, małym człowiekiem, który chce mieć, wiecie, tutaj jakieś możliwości, jakieś pole do działania, pole do popisu, więc im więcej narzucamy tych takich z góry rodzicielskich nakazów, zakazów, używamy tej takiej władzy, o której jeszcze powiem za chwilę, to dziecko po prostu się bardziej buntuje. Pomyślcie sobie też o sobie, jak wy reagujecie, kiedy ktoś was do czegoś zmusza i nieważne, czy to jest dla was dobre, czy nie, czujecie się zmuszeni, bo wy tego nie chcecie w danym momencie, ktoś was albo przypomnijcie sobie sami z dzieciństwa, ja na przykład pamiętam, jak mnie zmuszano do jedzenia, co było straszne dla mnie, ja to pamiętam do dzisiaj, mimo że nie wiem, miałam sześć lat, żeby zjeść do końca ten obiad, więc pomyślcie, ile rzeczy was denerwuje, kiedy w pracy was ktoś zmusza, kiedy musicie wejść w jakąś rolę, a nie chcecie, kiedy jesteście, byliście, nie wiem, mieliście dziewiętnaście lat, byliście na super imprezie i musieliście wracać do domu, albo jak się buntowaliście przeciwko rodzicom. Taki mały, mała, mały dwulatek to jest tak naprawdę mały człowiek, bardzo mądry i bardzo świadomy. I jak już przychodzi ten tak zwany bunt, ta taka złość, to też zastanówmy się, co w tym momencie robimy, czy my wychodzimy, co w sumie nie jest takie złe, żeby na chwilę wyjść, odetchnąć, tak? Ale czy my wracamy, czy my rozmawiamy z dzieckiem, czy my próbujemy dojść do porozumienia, czy my czekamy troszeczkę, aż się uspokoi, czy my po prostu, wiecie, podnosimy głos i razem wszyscy po prostu krzyczymy, się denerwujemy, czy, nie wiem, wynosimy dziecko obok do pokoju i każemy się uspokoić. O, moje ulubione słowo, uspokój się. Dwulatek po prostu wie, co w tym momencie zrobić. Tak samo jakby ktoś wam powiedział, nie wiem, wyrzucili was z pracy, macie kredyt jutro do zapłacenia, nie macie oszczędności, nie macie pieniędzy, płaczecie, jesteście załamani, Jezu, jeszcze jesteście w ciąży. A ktoś wam powie, nie płacz.
Czy Wam to pomoże? Czy będzie Wam lepiej? Czy to rozwiązuje Wasz problem? Czy Wy czujecie wsparcie od takiej osoby? Czy pokaże Ci takiej osobie, gdzie są drzwi? Także moim zdaniem najważniejsze jest to, żeby w ten okres taki, mm, kiedy wchodzi ten dwulatek właśnie w taki okres bardzo mocno rozwojowy i bardzo temperamentny, można powiedzieć, żeby go rozumieć jako właśnie moment budowania takiej tożsamości dziecka. Nie jako czas buntu, ma bunt, do widzenia, nara, tylko właśnie moment takiego bardzo silnego, bardzo wzmożonego rozwoju, kiedy dziecko potrzebuje naprawdę bardzo dużo waszego wsparcia i spokoju. I na pewno oczywiście wiemy, że wy macie jakiś plan wyjścia do pracy, spieszenia się w jakieś dane miejsce, kiedy po prostu trzeba to zrobić tu i teraz, ale pamiętajcie, że to jest tylko wasz plan, że wasze dziecko nie zna waszego grafiku, dziecko nie wie, co to jest spieszyć się, dziecko nie wie, co to jest praca, to, co to są obowiązki i też nie narzucajmy na dziecku takiego, na takim małym dziecku takiej presji, że mm, wiecie, ono coś musi i jeszcze nie daj Boże, ono to wszystko musi rozumieć, bo przecież już jest duże. Tak też słyszałam. Także dopiero na pewno do wielu sytuacji można podejść po prostu spokojnie, więc jak będziemy to rozumieć jako naprawdę duży problem dla dziecka i postawimy sobie rozwiązanie jego jako wyzwanie dla nas, to nie będziemy po prostu stali, wiecie, machali palcem albo pokazywali, co ma zrobić. I nie wiem, takiej sytuacji może być bardzo dużo. Na przykład dziecko się bawi samochodzikami, a wy uff, musimy już iść zjeść kolację, bo wiecie, jak nie zjemy, to zaraz będzie za późno. Ale zamiast po prostu, wiecie, ciągnąć to dziecko, które nie chce usiąść do stołu, nie chce zjeść tej kolacji, nie chce skończyć się bawić, szukajmy jakichś rozwiązań. Na przykład, wiesz co, wydaje mi się, że ten samochód, że ten samochód już nie ma paliwa. Chyba musi zjeść troszkę kanapeczek i się naładować. Może podjedziemy razem i zjemy. To już jest rozwiązanie, tak? Dziecko bawi się misiami. Mmm, chyba misiowi burczy w brzuchu, idziemy troszkę coś zjeść. A jak dziecko powie nie, tutaj, to zastanówmy się, dlaczego nie. Dlaczego dziecko nie może zjeść tej kolacji, jeśli jest smutne, złe, zdenerwowane, albo właśnie wy się spieszycie, bo jest późno, jesteście zmęczeni, nie wiem, trzeba rano wstać do przedszkola, do szkoły. Wyjdźmy troszeczkę naprzeciw dziecku i jeśli nie musimy, to po prostu sami się nie buntujmy przeciwko danej sytuacji, bo musi być taki koniec, bo się rozbestwi i nie wiadomo co jeszcze, tylko usiądźmy sobie na tym stoliczku, dajmy wybór, a gdzie byś chciała zjeść kolację? Tutaj, na podłodze, tutaj przy, przy misie, a może weźmiemy dla misia łyżeczkę, a może zrobimy mu jeszcze herbatkę w kubeczku. Wiecie, zawsze można z sytuacji wyjść łagodniej i to wy jesteście mądrzejsi i musicie poszukać tych rozwiązań. I tak samo może być z kąpielą. My wielokrotnie mieliśmy tak, że po prostu moja córka nie chciała iść do kąpieli w tym momencie, bo nie wiem, bawiła się lalką, bawiła się czymś w kuchni i tak dalej. I szukamy po prostu rozwiązań. No to chodź, zrobimy dużo piany w kąpieli w wannie, weźmiesz ten garnek, łyżeczkę i kubek i zrobimy dużą kawę z pianką dla mamy. Albo ugotujemy zupę, albo zrobimy, nie wiem, wiecie, coś jeszcze.
Po prostu można trochę podkoloryzować tą całą kąpiel, żeby się ona okazała fajną zabawą, która mega zachęca właśnie, żeby szybko pójść do kąpieli, wziąć te garnuszki, którymi się bawi i po prostu porobić to już w kąpieli. Powiem Wam, że często w takich sytuacjach, nawet jak wiecie, córka na przykład nie chce iść z dołu na górę do właśnie kąpieli, ona, ja już mówię, dobra, bierzemy tego misia, umyje się z nami, misiu jest brudny, coś tam, coś tam, idziemy. Ona często już gęsto po prostu zostawia gdzieś tam na schodach tego misia, zostawia go gdzieś w pokoju, po prostu o nim zapomina, ale nie wchodzimy w taką, wiecie co, walkę między sobą. Bo tak jak Wam mówiłam, po prostu bunt i taka złość najczęściej się pojawia tam, gdzie jest dużo tej takiej, mm, dużo pokazywania takiej właśnie władzy, siły rodzicielskiej, która moim zdaniem naprawdę na etapie dwulatka jest kompletnie niepotrzebna. My musimy to rozumieć, że jest, jesteśmy właśnie wsparciem, dziecko jest naszym kompanem, dziecko, mm, jesteśmy po to, żeby dziecku pokazać, wskazać kierunek, a nie po prostu ciągnąć go na siłę. No nie, taki pokaz siły jest po prostu słaby i do niczego nie prowadzi. Niestety nam często też brakuje takiej komunikacji, nie tylko jako między dorosłymi, ale sami jej nie mieliśmy, jak byliśmy mali, ale pamiętajmy o tym, że wychowywanie dzieci w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych i nawet dziewięćdziesiątych mało co się po prostu koncentrowało na psychice, na rozwoju dziecka, na zwracaniu uwagi na jego potrzeby. Teraz całe szczęście mamy coś takiego jak psychologia dziecka, zwracamy na to uwagę, na, o psychologii bliskości dużo się mówi, właśnie dawaniu ciepła, zaspokajaniu potrzeb i myślę, że powinniśmy iść po prostu za tym właśnie, co teraz wiemy. Bo właśnie komunikacja jest najważniejsza, nie tylko odnośnie naszego dziecka, ale odnośnie naszego związku, em, relacji partnerskiej, nie wiem, z partnerem, z przyjaciółką. Komunikacja to jest podstawa, bo komunikacja tworzy nam taką relację z małym człowiekiem. My wtedy jesteśmy się w stanie dowiedzieć, kim jest ten mały człowiek, co on potrzebuje, co chciałby teraz w tym momencie, jaką ma potrzebę, jak się z tym czuje, a może mu jest z tym ciężko i sobie nie radzi. Na pewno sobie nie radzi w wielu momentach. Musimy się po prostu tego dowiedzieć, pytając się, co chciałbyś teraz, co możemy z tym zrobić, może weźmiemy to do kąpieli, chciałabyś to albo to, wiecie, wybór, komunikacja, rozmowa, nawiązywanie, właśnie budowanie relacji, a nie taki pokaz siły tu i teraz ja tak mówiłam, tak ma być, słuchaj mnie, bo jestem, wiecie, dorosły. I zdaję sobie sprawę, że takie mm, podchodzenie do sprawy bardzo trzeźwo, kiedy jest stresująco, kiedy jest nerwowo, może być ciężko, bo niestety bardzo dużo dorosłych, bardzo dużo ludzi samemu ma problem po prostu z uczuciami, z regulowaniem tych emocji, ale zastanówmy się, czy my chcielibyśmy, żeby nasze dziecko na przykład tak samo ostro, nerwowo reagowało, gdy jest złe. Oczywiście to są bardzo potrzebne emocje, tylko my musimy nauczyć dziecko nimi operować, bo złość jest mega potrzebna, ale przecież nie chcemy, żeby za, nie wiem, trzy lata, jak nasze dziecko będzie miało, nie wiem, pięć lat, a jak będzie złe, żeby rzucało przedmiotami, żeby się, nie wiem, rzucało na ziemię i tak dalej, chociaż to też jest pewien, pewien etap, ale no, chyba każdy z nas chce dla naszego dziecka dobrze i chce, żeby nauczyło się regulować te emocje.
Bo my na pewno gdzieś tam skrycie też chcemy, jak jesteśmy smutni, jak jesteśmy źli, jak świat nam się wali, żeby ktoś nas zrozumiał, żeby ktoś nas pocieszył, pogłaskał, albo przynajmniej żeby nic nie mówił, ale na pewno nie chcemy, żeby stał nad nami, jeszcze na nas krzyczał, albo no właśnie unosił się razem z nami. No nie tędy droga. Możecie sobie często to porównać po prostu do tego, jak wy chcielibyście, żeby ktoś się zachował, kto jest obok. Załóżmy, że jesteśmy, jesteście źli, krzyczycie, nerwowi i tak dalej. Czy fajnie jest, jak osoba obok przyjdzie i zamiast, wiecie, niby chce was pocieszyć, a przyjdzie i będzie z wami krzyczeć, wiecie co, na was, przypominać jakieś rzeczy i tak dalej. No nikogo, nikogo to nie uspokaja. I tutaj wydaje mi się, że po prostu często rodzicom też brakuje troszeczkę takiego mm, zrozumienia do tego, że ten mały dwulatek ma ten swój mały świat, który jest dla niego bardzo ważny i bardzo cenny. Dla takiego dwulatka jest mega ważna ta nitka, która mu wystaje z rękawa i on się jej boi, on jej nie lubi albo go denerwuje. Ta krzywa skarpetka, kamyczek gdzieś tam w bucie, albo pobyt w żłobku, pobyt w przedszkolu jest bardzo stresujący, dużo się dzieje, jest dużo bodźców. Wiecie, każde dziecko też ma inny temperament, co pewnie wyjdzie z czasem. Niektóre dzieci są bardzo, nie wiem, pozytywnie naładowane po żłobku czy też przedszkolu, niektóre negatywnie, niektóre są przebodźcowane, niektóre chcą spać, niektóre chcą się wybiegać, wyszaleć, a niektóre dzieci po prostu, nie wiem, macie wrażenie, że wstępuje w nich diabeł w domu. To jest po prostu wszystko odreagowywanie, bo e, pamiętajcie, że dziecko w przedszkolu czy też w żłobku też musi być jakieś. Mm, tak jak wy musicie być jacyś w pracy. Każdy z nas gdzieś tam, wiecie, w stosunkach takich społecznych w pracy musi być jakiś, gdzieś tam nałożyć jakąś maskę i mimo tego, że go coś boli, a jest, nie wiem, sprzedawcą w sklepie, jakoś, wiecie, musi funkcjonować, a nie krzyczeć na mm, klientów, chociaż różnie to bywa. I dziecko też ma swoje emocje, też przeżywa to, że w przedszkolu musi teraz jeść, chociaż nie jest głodne, że musi teraz iść na drzemkę, chociaż nie chce spać, że teraz może się bawić, a teraz nie, teraz już koniec. A potem załóżmy, że idzie do sklepu, bo musi tutaj iść do sklepu, tam są, wiecie, jarzeniówki, światło, kolejki, a one w końcu chce się, by, wiecie, wybiegać w tym sklepie, bo po prostu potrzebuje ruchu, a w przedszkolu na przykład musiało iść, wiecie co, grzecznie z tym takim wężem, jak te takie e, dzieci żłobkowe jeszcze chodzą, a one po prostu, wiecie, jak te dwulatki, no chcą się wyszaleć. Więc też musimy to zrozumieć, że takie małe rzeczy potrafią po prostu zawalić świat małego, potrafią po prostu sprawić, że świat małego dziecka się zawali i to jest mega ważne, żeby to rozumieć, że dla tego dziecka to jest po prostu turbo istotne i choćby dla nas to po prostu było pff, niteczka. Wiecie, my sobie możemy tam gdzieś przeżywać, że to jest taki problem, przecież to dziecko nie wie, co to jest problem. Ale to jest małe dziecko, dla niego to jest po prostu najważniejsza rzecz na świecie. I z tym sklepem też chciałam nawiązać do tego, że fajnie być trochę bardziej wyrozumiałym, rozumieć to, że na przykład takie dziecko wracające, wiecie, ze żłobka, z przedszkola do domu po ośmiu, dziesięciu, ile tam by nie było godzinach, też potrzebuje trochę odreagować, czy to właśnie tą złością, czy nie wiem, odpoczynkiem i tak dalej. A my często po prostu wracając do domu już chcemy, wiecie, kolejny zaprowadzić porządek, taki, żeby dziecko najchętniej teraz, wiecie co, zjadło, myło się, poszło się bawić same, poszło spać. Pomyślcie o tym, jak wy wracacie do domu po dziesięciu godzinach, po jakichś nadgodzinach, wracacie do domu i po prostu chcecie być sobą. Może chcecie się wypłakać, może chcecie się położyć i nie odzywać. Może właśnie było tak nudno, że rozpiera Was energia. Dzieci też różnie reagują, to jest dla nich naprawdę bardzo duże przeżycie i pamiętajmy po prostu o tym. Także ten specyficzny okres właśnie dwulatka to jest też okres właśnie związany z tymi silnymi emocjami, które po prostu, wiecie, od poziomu takiego do po prostu bardzo wysokiego odpalają się nawet w trzy sekundy po właśnie niby małych, błahych dla dziecka super ważnych rzeczach. I bardzo ważne jest po prostu, żeby przy dziecku w takich momentach być i starać się je rozumieć. Nigdy nie będzie tak, że jeśli będziemy dawać się dziecku wypłakać, jeśli będziemy je zmuszać do tego, żeby się uspokoiło tu i teraz, bo zostaniesz tam, bo ktoś cię weźmie i tak dalej, nigdy to nie działa. Może jedynie dziecko wejść w taki stan zamrożenia swoich emocji, ale to go niczego, kompletnie niczego nie uczy. Po trzecie, możemy razem z dzieckiem krzyczeć, wojować, obydwoje, no to tak jak już mówiłam, to kompletnie nikogo nie uspokaja i niczego nie uczy. I jeszcze tak na zakończenie powiem Wam, że ja zawsze tłumaczyłam emocje i takie ostre, mocne, intensywne zachowania u dzieci w ten sposób. Wyobraźcie sobie, że jesteście na środku morza, gdzie jest bardzo duży sztorm, bardzo duży sztorm, po prostu okropny. I dziecko jest taką na przykład małą łódeczką, która sobie, wiecie co, porusza się na tym sztormie, nie? I teraz wyobraźcie sobie, że to są emocje dziecka, czyli wiecie, tutaj taki złość, bunt, nerwy, zmęczenie i tak dalej. A wy jesteście tym rodzicem, czyli drugą łódeczką, która też na tym sztormie się porusza i oboje wojujecie. I kiedy to się skończy, jak to się skończy, albo wszyscy się wywrócicie, albo się zderzycie, albo po prostu będzie to trwało, trwało aż do rana. A ja sobie właśnie to wyobrażam, ten taki stan właśnie bardzo mocno emocjonalny u dzieci, tak, że dziecko jest tą szalejącą łódką po tym, wiecie, morzu, a wy jesteście stojącą wysoko, mocną, świecącą latarnią, która ma za zadanie wskazać drogę tej małej, szalejącej łódce, łódce na sztormie, być dla niej wsparciem, być dla niej oparciem, pomocą, osobą, tutaj latarnią, która wskaże kierunek, wskaże drogę, nie ta, która będzie holować i ciągnąć i pchać i narzucać, tylko która będzie tym wsparciem, będzie tą emocjonalną pomocą, która która tylko Wam zaprocentuje kiedyś, bo jak te emocje się nie będą regulowały na bieżąco, to uwierzcie mi, że z każdym rokiem będzie trochę ciężej.
Także życzę Wam tego, żebyście byli właśnie taką latarnią, która e, po prostu pokazuje: jestem, wspieram, rozumiem e, i tyle, bo czasem właśnie tyle i aż e, potrzeba. I to tyle, co chciałabym Wam e, powiedzieć w tym filmie. Mam nadzieję, że zrozumieliście <laughs> wszystko to, co mam na myśli. Starałam się wszystko, mam nadzieję, dobrze zobrazować. Mam nadzieję, że w przyszłości na moim kanale będzie się dużo pojawiało takich filmów rozwojowych, bo właśnie rozwój e, psychiczny dziecka bardzo mnie interesuje, mało tego, również podejście właśnie rodziców, bo często nasze gdzieś tam błędy, nasze niedociągnięcia, czy właśnie nasze wychowania, trochę nam wychowanie, trochę nam no, nie pomaga w wychowywaniu naszych dzieci obecnie. No ale pamiętajcie, świadomy rodzic to rodzic, który się rozwija, który wie, który jest oczytany i wiecie, stara się po prostu, nie? Bo, bo dziecko to nie jest tylko dziecko, to jest mały człowiek, który kiedyś będzie pełnoświadomy i po prostu, no kurczę, no trzeba włożyć bardzo dużo w to, żeby po prostu się rozwijało prawidłowo i tak dalej. Także mam nadzieję, że takie filmy Was w przyszłości zaciekawią. Ja już się z Wami żegnam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Możecie mi dać znać w komentarzu, co myślicie o tym buncie, jak to wygląda u Was, jak sobie z tym radzicie. No i tak chyba tyle. Także subskrybujcie kanał i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!